Siemka, z tej strony Ksitek, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy na Pingwin Packu. Niestety mamy tu potworki, nie możemy się przespać. Ale tak, specjalnie czekałem z odcinkiem do wypuszczenia kolejnej wersji Pingwin Packa, bo już za bardzo nie miałem co robić. O, zapomniałem załatać, tu creeper wybuchł. Dobra, padaj. O, jeszcze szkielet. No. I tak, był update. Update był. Nie, nie, creeper nie chce, żeby był. O, widzicie, to jest chyba z modyfikacji Dynamic Light. Że creepery tak świecą, gdy są już takie, wiecie, gdy mają zamiar wybuchnąć. I pojawiły o modyfikacji, która pojawiła się dzisiaj, jest 28. Pojawiła się 26. Pojawiła się 26. W ostatniej modyfikacji były takie modyfikacje, zostały dodane jak Twilight Forest, z tym lwem, który tam jest portal do innego świata, i Dynamic Lights, takich, wiecie, ważniejszych modyfikacji. Tak, znalazłem diamenty. Pokopałem sobie trochę. Kopałem, wiecie, takie korytarze na wprost, nie chodziłem po żadnych cave'ach, mi się nie chciało za bardzo. I znalazłem diament, na co się bardzo dobrze składa, bo zrobimy sobie portal do Twilight Forest i tam prawdopodobnie znajdziemy możliwe jakiś zamek i tam też będzie taka fajna walka, bo tam są bossowie też. Może być fajna walka, ale tam są jeszcze takie fajne kopce z goblinami. A do tego świata, który dodaje tam jakiś ten lew czy coś, to pójdziemy, jak będziemy mieć troszeczkę lepsze kół, bo tam jednak są te hieny i z nimi tak łatwo się nie walczy. O, tu będzie dirt. Co sobie to zmieni? Nie chce mi się grać. A, jeszcze ten max FPS. Dobra, mamy jakąś tam liczbę FPS. Dobra, załatamy to i robimy portal do Twilight Forest. W ogóle tam jest fajnie, fajnie miło by było, jakbyśmy mieli taki domek. Jakbyśmy portal mielibyśmy przy kopcu. To przy okazji zdobylibyśmy sobie jakieś itemki fajne. Ale to jest... Musi mieć dosyć dużego farta.
Dobrze, dobrze. Mamy diament, mamy ten. Myślę, że gdzieś tutaj sobie zrobimy, bo on wybuchnie też. Żeby tam niczego, nie wiem, czy on coś przeszkadza, czy nie. Ale wolę nie ryzykować. Na początek potrzebny mi jest wiadro wody. Dwa wiadra wody w sumie. Chociaż z jednym nie próbowałem. Crafting. Dobrze, widzicie, jak widzicie, przydaje się ta modyfikacja z Easy, bo to jest taka modyfikacja w sumie Easy Crafting Table. Nie musimy craftować, od razu podchodzimy z itemami i już mamy. Warto by zrobić nieskończone źródełko wody, ale z dwa razy w sumie można się przebiec. Jak widzicie, też mam 31 level. Niestety no Enchanting Table'a nie możemy jeszcze zrobić, bo do Enchanting Table jest potrzebne są dwa diamenty plus jeszcze obsydian. A obsydian musimy wykopać diamentowym kilofem. Mamy tylko 3 diaksy, więc my jedynie co możemy zrobić, to diamentowy kilof i możemy mieć obsydian, a dwóch diamentów nam zabraknie. Co? No już to dobrze. Uwaga. 3, 2. Dlaczego tam wyszłeś? Jestem na 3, 2, 1. Rzucamy! Jeju. Troll. Porobiło. Co jest? A, jeszcze kwiatki. Starczy? O, jeszcze dwa. 3, 2, 1, rzucamy. Jest, mamy. Kilofik mamy, dobra, no możemy wbijać. Hop, siup. Fajnie jest też, że od razu teleportuję. Pamiętam, kiedyś grałem na jakimś modpacku, to trzeba było czekać. Teraz sobie chwilkę poczekamy. Jej, zaraz wyłączę tą muzykę. Grałem kiedyś na takim modpacku, to trzeba było czekać. Ojej, ja muszę na chwilę czekać, wiecie co, muszę na chwilę przerwać nagrywanie. Zaraz będę. Zaraz do was wracam. Okej, jestem z powrotem. Po przerwie chwilowej. Już widzę, że mamy jedzenie. O, widzę, że nawet fajny świat. O, fajne rzeczy. Widzę, że na dosyć płaskim terenie się zrespiliśmy i tutaj mamy coś. Coś, nie wiem co, ale od razu do tego wejdziemy. O nie, co ja zrobiłem?
Wbijam jeszcze raz na świat. Options w sumie tutaj jest. Muzykę wyłączymy. No powinny być jakieś dźwięki. Czy tutaj nic nie ma? Na pewno. Na pewno, lol. Dobra, widzę, że nic tutaj nie ma. Tutaj, co tutaj jest? No, powalone drzewo. O, a cóż to? O, nie da się zniszczyć chyba. Nie, o, Dynamic Light. Tutaj pójdziemy. Zaznaczyć sobie portal. Zobaczymy najpierw, co tutaj jest. Takie jakieś okręgi są, nie okręgi. Zobaczymy cóż to jest. Tam jest jakiś domek. No, coś podobie do Stonehenge. Chociaż to było większe. Ale dobrze. Co to jest? Na pewno to nic nie ma. Lol. Pójdziemy do tego domku, skoro tu nic nie ma. Nie mamy mięsa i w dodatku się noc robi bardzo źle. Ale fajne owieczki. Ale owieczki. To są barany. Czy tutaj coś jest? Nie. No zaraz, idziemy ten domek tutaj. To jest takie fajne duże drzewo. Tam jak widzicie na obsydianie mamy blok lapis lazuli. Domek w tę stronę. Fajne też takie lasy. Tutaj takie, co te drzewa są takie bardzo fajne, okrągłe. Z widoku z góry. O, a cóż to? A cóż to? To nam się przyda. Ach, jestem z powrotem. Niestety przerwano mi nagrywanie po raz kolejny. Niestety nic z tym nie zrobię. Nagram, po prostu nagrywam podczas gdy wszyscy są w domu i w każdej chwili ktoś może wbić do pokoju. Myślę, że tylko dokończę ten odcinek jeszcze jakieś około 13 minut.
I więcej nie będę nagrywał po prostu w ten sposób, po prostu, żeby nie było miliona tych cięć na jednym odcinku. Ale dobrze. No zobaczymy, może coś ciekawego będzie w tym lesie. Tak mi coś tak kusi, żeby tutaj tak się wkopać. Zobaczymy, może coś tu będzie. O, lag jakiś tam. Lol, taki dziwny coś jest troszeczkę. Że wszędzie są takie te. Coś podobnego do Stonehenge, a nic nie ma w środku. Wilki, jak widzę. O właśnie, bo w nowym Pingwin Packu brakowało, znaczy wiecie, ID. O, fajnie, to też działa ta modyfikacja Tree Capitator. O, fajnie są, z tego patyki są. Zarąbiście. I w któryś brakowało po prostu ID jakichś bloków. Określonego czegoś. Po prostu tego brakowało i nie wiedziałem, czy to będzie poprawnie działać. Ale to widzę, że jakiś inny blok. Oj, pamiętam to. Kiedyś właśnie mówiłem wam, że grałem na takim czymś. I coś takiego spotkałem. Na razie, ale na razie może pójdę do portalu. Po jedzenie jakieś. Lol, ładnie, 180 metrów się oddaliliśmy. Widzicie na minimapce, jak się fajnie poruszamy? Takie światełko się porusza. Coś tutaj tego nie widać. Nie, nie do wody. O. Fajnie takie coś wygląda, moim zdaniem. 80 metrów. To tak myślę, do czego to może być? Nie wiem, może się potem dowiem kiedyś, może w przyszłości. Zobaczymy. Hop. Idealnie, idealny skok. Dlaczego ty mi stąd wyszłaś? O, widziałem, że urosły nam też ziemniaki. Jak miło. To powinno być wszędzie oświetlone. Co, jak ducha jakbym widział. Nie, wydawało mi się.
Dobrze, chodź, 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 chodź. Zamieniamy to i bierzemy, dobra. Idziemy po jedzonko. Tutaj na razie wypełnimy to cały czas. Wypełniłem to czymś takim. I zobaczymy, może to kiedyś w przyszłości zmienię. Jedzonko, jedzonko, jedzonko. Myślę, że tyle nam starczy tego. To w sumie można wrzucić do drewna, to też to, to i to. A resztę o, to wrzucę tutaj. To też. Wszystko w sumie praktycznie. Prześpijmy się. I możemy lecieć dalej na przygodę. O, tutaj. 3, 2, 1, go! Dobra, dobra, go, go, go. No, załaduj się. W tą stronę to chyba było. Miejmy nadzieję, że się nie mylę. Ten wąwozik sobie potem zwiedzimy. A zresztą... Nie, musimy tam pójść. Chociaż z tego co pamiętam, miałem na swoim na starym kanale, grałem sobie w Robloxa na odcinkach, nagrywałem odcinki z Robloxa, to właśnie na takim czymś byłem. I właśnie nie pamiętam do końca, czy tam było coś takiego. Nie, to nie jest to. Ale co tam jest? Ojej, ojej. Coś mi się włączyło z Camtasii, z programu do nagrywania. O, a ciekawe, czy to się zetnie drzewo. To by była beka, jakby się chciał. Nie, o lol, całe szczęście, że nie. Co to jest? Co za hałasy? Ale fajne, grzechotniki to są. No, tak samo słychać. Ale fajnie wygląda te grzechotniki. Słyszycie, mam nadzieję. No lol, to było gdzieś tutaj. Co one tak brzęczą?
Jest jak mamy, może kość nie mamy. O, to chyba będzie tutaj. Tak, owszem, tutaj. Ale może jednak ściszymy te dźwięki, bo jednak troszeczkę przeszkadzają. Siup i do dołu. Dobrze. A cóż to za blok? Kurde, ciemno jak. Lol? A to cóż to za blok? Lol, nie da się zniszczyć. Żebyśmy tylko potem wyszli. Ja, jak ja nie lubię labiryntów. No ale cóż. Z tą labiryntem, nie wiem, czy to można nazwać labiryntem, raczej korytarzem. Ale zawracamy się. Pomykamy, pomykamy. Nie pamiętam, czy to jest dokładnie coś cennego. O, co jak Jany szybko niszczy się szybko. Ojej, coś, że zaraz mi ktoś bije, ale... Co to jest? Co się dzieje? Co się dzieje? LOL! LOL! A, wiem, ja już wiem, co to może być. To jest Minotaur jak z mitów greckich. No nie, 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 nie. Nie, nie zabijaj, please, nie zabijaj. Dobra, trzeba to zabić, gówno. Nie, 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 nie mogę paść. Może dla bezpieczeństwa się obudujemy. To jest taki minotaur, który po prostu zabijał ludzi. Został wpuszczony przez jakiegoś tam króla. To był jego syn, ale coś tam się z nim stało. Zamienił się w minotaura, w potwora. I on został wpuszczony właśnie do takich labiryntów i on miał zabijać ludzi, którzy się tutaj zgubili. Widzicie, jednak się nauka do czegoś przydaje czasami.
Dobra, niczego nie ma. Możemy wychodzić. Ojej, ja się troszeczkę teraz przestraszyłem. Oczywiście nie mamy już pochodni, bo by nie był fireball. Tego to jeszcze ujdzie ubić. No nie, no. Weź sobie nie żartuj, no. Nie! Kurde. Żal. No jeszcze No zarąbiście. Brakowało, żeby jeszcze gdzieś wywaliło. 1000 metrów od domu. No zarąbiście po prostu. Jeszcze będę padać. Muszę sobie zmienić na peaceful. Może jakoś to spróbuję rozkopać. Nie, kompletna porażka. Jeju. Dobra, jednak ja skończę odcinek przed czasem. Przynajmniej będzie pewność, że nikt nie wbije. A więc ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.